Puh! Moi drodzy, dawno nie było Gotuj z DJ-em. Jest godzina 6 rano, całonocny maraton, słabe granie w Counter-Strike'a i w ogóle oglądanie, przeglądanie YouTube'a, jakieś tam montowanie materiałów, YouTube, wiatrak. Godzina 6:03 w obecnej chwili. No i nie chce się facetowi przeważnie nic zrobić w takim momencie. Dlatego dobrym rozwiązaniem jest na przykład słońce? Słońce, dobra, mniejsza o to, jest dzień, już słońce wstało, idziemy dalej. Generalnie proszę uprzejmie, potwierdzam, 6:03. No i cóż, moi drodzy, no schodzimy sobie na dół. Na dół do kuchni, bo kuchnia znajduje się na dole, dokładnie tak. No i co, no i dawno nie było Gotuj z DJ-em. No zobaczymy, czy tu coś śpi. O, śpią. Śpią psy, śpią koty, śpi pies. Tu pies macha ogonem. Zaraz, halo, czekajcie, bo tu nie jest jasno i ostrości nie łapie. Ale zaraz, to ma być Gotuj z DJ-em, a nie zol. Nie wiem, zdech pies. Nie żyjesz. Umarłaś. Dokładnie. Dobra, wracając. Wracając do tematu, moi drodzy. Słoneczko. Halo, ostrość. No, ja muszę ręcznie to zrobić, bo normalnie tak to się nie da. Zobaczcie, o, słoneczko sobie, o, proszę bardzo, słoneczko sobie wstaje. Tutaj sobie rybki pływają, ale zaraz mieliśmy wracać do Gotuj z DJ-em. Tu jest jeszcze kot. Tu jest kot, tu jest więcej kotów, proszę o. Tu jest jeszcze więcej kotów, jakieś takie małe. O Jezus Maria, chyba by się zabił. Żyjesz ty? Żyję chyba. Żyjecie? Tak? Ty też chcesz to, co będę robił? W Gotuj z DJ-em, czy nie chcesz? Powiedz do kamery. Będzie dobre? Będzie smakowało? Powiedz nam to. Powiedz nam to widzom. Wszystkim. Powiedz. Nie? Ja zrobię tak, żeby gotowo, żeby smakowało. Ale dobra, okej. W ogóle przyniosłem sobie tutaj statyw. Nie wiem, czy po co. On tego nie będzie potrzebny, to będzie z ręki, Gotuj z DJ-em z ręki. A co? Ale dobra, no zaraz zajmijmy się tym. Zaraz słońcem? Słońcem? Nie, słońcem nie. Nie będziemy nic robić ze słońcem. Będziemy potrzebowali... Tą szklankę nie, to jest za duża. Chociaż na taki nocny maraton, żeby dalej nie spać. No właśnie, no właśnie. Tam zdjęcia na Instagrama o 5 rano dodaję tak w ogóle, jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, będzie nam potrzebna szklanka. Ach, czyli że będzie robił napój zapewne. No właśnie, moi drodzy. Będzie nam potrzebna szklanka. Będzie nam potrzebne zamknięcie tej szafki. Teraz nie mogę wam pokazać, jakie mleko wyciągnę. Znowu mi się ostrość zjebała, znowu jest pięknie, ładnie.
Ale już powiedziałem kolejny składnik. Okej, dobra. Czyli do naszej pięknej szklanki musimy nalać, moi drodzy, mleka. Ja używam akurat 3,2 firmy, nieważne. Ale dobra, lejemy sobie mleczko, proszę bardzo. O, to jest totalna amatorszczyzna, moi drodzy. Takie poradniki tylko na moim kanale. A za chwilę się dowiecie, co dalej z tego robimy. Fuck, było lokowanie produktu. O cholera jasna, aż normalnie chyba wyjdę na dwór zobaczyć, jak jest ciepło. Jest w miarę przyjemnie. Jest 6 rano. Gdzie się skradasz? Nie wyjdziemy na dwór. Idziemy, wracamy z powrotem. A kież ty, zdech pies. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ale w tym czasie, kiedy nasz pies umiera, bierzemy to mleko. Ja muszę sobie tutaj poradzić. Aj, ta ostrość, nie, ręcznie to ustawię, bo naprawdę tutaj manual będzie o wiele lepszy. O. Dobra, bierzemy to mleczko. O, proszę bardzo. Tutaj mamy mikrofalówkę firmy nieważne. Dobra, wkładamy to do mikrofalóweczki. Tutaj ustawiam sobie na 2 minutki, proszę uprzejmie. Jeszcze może pokażę, w jakiej temperaturze. Zaraz, gdzie tam było? Czy tam ilu watach? 800 bodajże. 2 minuty i leci. Pyk. A dobra, bo mi jeszcze kamera wybuchnie, czy coś tam. Powiedz dwa słowa do kamery. Co robisz dzisiaj? I dlaczego właśnie to jest to? Jak myślisz? Czy będzie to, co robię? Nie ukrywaj się, nie kłam. Ona udaje, że nie wie. Wiesz dokładnie. Nie zostaw kamery, nie będziesz lizać kamery. Co się dzieje po 2 minutach? Proszę powiedz nam. Zdradź nam ten sekret. Ona udaje, że nie wie wielce. To jest na przykład kot, który myśli, że jest śpiący. Jesteś śpiąca? Czy nie jesteś śpiąca? Powiedz nam. Jesteś? Ja pierdzielę, co ten Żyżej? Taki zwierzyniec. Ajajajaj. No ale dobra, no. Moi drodzy, no co robimy? No to nie wiem, no włożymy sobie psa możemy włożyć do zamrażarki. Na przykład bierzemy psa i wkładamy... Nie no, żartowałem, nie będziemy wkładali psa do zamrażarki. Przecież on chce żyć. Ale dobra, wyciągniemy sobie kolejne składniki, które będą nam potrzebne. Mianowicie, na pewno nie to, sru z tym. Już wiecie, co się będzie działo. Już wiecie, poradnik prawdziwego mężczyzny. Dokładnie tak, moi drodzy, wyciągacie kakao, ale zaraz, jedną ręką to otworzyć to jest cholera ciężko. Dobra, jest otwarte, będzie nam potrzebna Łyżeczka, cholera, łyżeczka, nie nóż, łyżeczka, dokładnie tak. Można to zawsze sobie wpieprzyć na sucho, ale to jak to woli, proforma. W ogóle ta kromka chleba mi tu przeszkadza i to też, to tak z kolacji mi zostało. Ajajaj, ale co z tym naszym mlekiem, jak to wygląda? No, ja myślę, że już będzie, bo tam ono 2 minuty to się przegrzeje. Ała, cholera, gorące, dokładnie. Musicie uważać na to. Kożuchy nie są dobrą sprawą. Zaraz zobaczymy, czy... Nie, na szczęście mi się żadne nie utworzyły. Ale dobra, co robimy? Ja muszę sobie zmienić w ogóle rękę, bo tak to nie nasypię lewą. Choćbym chciał, choćbym nie wiem co robił, no to nie dam rady. Dobra, ale wsypujemy. Uwaga, jedna łyżeczka. W zależności od tego, jaka jest szklanka. No, myślę, że na tą dwie starczą. Zamieszamy sobie pięknie, ładnie. Proszę uprzejmie. O, o. I gotowe. No proszę Państwa. I sru do zlewu. Proszę, jest to, co prawdziwy mężczyzna powinien mieć w swojej kuchni, czyli kobieta, której nie ma. No niestety. Ale wracając do tematu. O, zostawimy jakiś tam porządek po sobie. W miarę zostawimy tutaj, o, bo się psuło nam. I gotowe! O, i proszę bardzo, i tu można... Zaraz, gdzie to był koszyk? Tu był koszyk. Cholera, muszę wziąć jakiś inny. Bierzemy koszyczek, proszę, cyk. Cholera, no. Nic tu nie działa. Trzeba nowe. Dlatego są w opisie reflinki, żeby nowe szafki działały. Dokładnie tak. No i z takim, moi drodzy, zapałem możemy wracać do pracy. Także, moi drodzy. Oj, papierosy kto w tym domu pali? Na pewno nie ja, ja nienawidzę palaczy, jakby kogoś interesowało. Taki, moi drodzy, oto krótki, 8-minutowy materiał o tym, jak to zrobić sobie kakao. Przydatne, myślę, jak najbardziej. No, czyli wracamy sobie na górę, proszę bardzo, hops, hops, hops. To właśnie te nogi wybijały się na YouTube, moi drodzy. Te nogi, jeżeli nie widzieliście jeszcze poradnika, jak wybić się na YouTube, to zapraszam. Mimo że zostałem posądzony o plagiat, mimo że wymyśliłem to sobie na TeamSpeaku, ale to nic. No, także z takim kakałem. Kałem? Nie, kakałem. Wracamy sobie do naszego stanowiska pracy. Dokładnie tak. Dziękuję bardzo, w takim razie, moi drodzy. Zostawcie lajka, czy co tam chcecie. Ja wam już dziękuję. I do zobaczenia w kolejnym Gotuj z DJ-em. Pa, pa.